Pewnie nieraz widziałeś domowe biblioteczki wypełnione po brzegi książkami i zastanawiałeś się, ile ci ludzie na to wydają. I czytanie jest takim zajęciem, takim hobby, które może być albo bardzo kosztowne, albo może nie przynosić ci żadnych kosztów. Ja zaliczam się do drugiej osób, ludzi, którzy czytają za darmo. Czytam bardzo dużo i przez ostatni rok nie wydałem na książki ani złotówki, chyba że książki do szkoły, ale to inna bajka. Więc w tym odcinku przekażę Ci i przedstawię moje 6 sposobów na darmowe czytanie. Jeżeli interesuje Cię ten temat, to lecimy. Pierwszą formą darmowego czytania jest pożyczanie książek od znajomych, rodziny i tak dalej. Czyli czym więcej znajomych masz, tym więcej masz potencjalnych biblioteczek domowych. I czasami wystarczy mieć jednego znajomego, który ma podobne zainteresowania i kupuje książki, i po prostu wypożyczać je od niego. I nie jest to żadne żerowanie, ponieważ ludzie lubią pożyczać książki innym osobom, a potem rozmawiać na ich temat, więc naprawdę nie dość, że osoba, która ci pożycza te książki, bardziej zaczyna cię lubić, po drugie masz darmowe książki, no i po trzecie zwiększasz relacje z tą osobą, więc naprawdę same plusy. No i jeszcze czwarta rzecz, masz osobę, z którą możesz podyskutować potem o tej książce. Następny sposób to okresy darmowe, okresy próbne w różnych platformach streamingowych, jeżeli chodzi o audiobooki i e-booki. I teraz Ci przedstawię listę tych wszystkich firm. W każdej masz minimum 7 dni darmowych, czasem zdarzają się nawet miesiące darmowe, więc spokojnie możesz nawet przy dobrych wiatrach możesz nawet rok korzystać z tych różnych platform za darmo. Lecimy Audible, dalej masz Scribd, dalej Audiotekę, BookBeat, Empik Go, Storytel, Legimi. Więc masz te 7 firm i z każdej możesz skorzystać na 7 dni, więc masz 7 razy 7, 49 dni darmowego czytania, słuchania, więc naprawdę to jest kolejny dobry sposób. I 49 dni to minimum, bo czasami jest 14 dni, a czasami są oferty specjalne, gdzie możesz nawet słuchać za darmo przez 2 miesiące, więc naprawdę świetna sprawa. Dalej mamy stronę wolnelektury.pl, gdzie te już dużo starsze książki, które no po prostu są rzadziej czytane, może nie zawsze rzadziej, ale po prostu te starsze są udostępniane chyba przez państwo za darmo. Po części tam znajdują się również audiobooki, więc to jest naprawdę kolejna spoko strona wolnelektury.pl. No i ostatnie, klasyk znajdujący się w każdym filmie o tej tematyce, a mianowicie biblioteka. Biblioteka to świetne miejsce, masz tam mnóstwo książek. Jeżeli trafi ci się dobra biblioteka, to oni na bieżąco dokupują nowe książki, więc naprawdę nic nie tracisz, a masz czasami nawet nowe książki od razu po wydaniu.
I co ciekawe, w jednym mieście zazwyczaj masz więcej bibliotek niż dwie, trzy, więc możesz chodzić trochę do tej, trochę do tej. I każda ma nieco inny asortyment, przez co myślę, że spokojnie znajdziesz książkę, która Cię interesuje. I ostatni sposób, taki może dodatek do biblioteki, to Legimi. Większość bibliotek, może nie większość, ale na przykład moja i słyszałem, że tam dużo bibliotek udostępnia kody do Legimi, przez co możesz za darmo czytać książki, e-booki z Legimi tylko poprzez dostanie kodu od biblioteki, więc oni wykupują tam jakiś pakiet i potem rozdają go swoim czytelnikom. Musisz mieć tylko kartę biblioteczną. Więc to jest moje 6 sposobów na darmowe czytanie. Jeżeli wydajesz kasę na książki, to nie wiem, czy to jest dobra sprawa. Nie no, jak ktoś lubi kolekcjonować, to nikomu nie zabronię, to też jest w porządku. Też bym chciał kolekcjonować, ale jednak bardziej zależy mi na większej ilości pieniędzy przede wszystkim. Ale kolejny bonus darmowego czytania jest taki, że oszczędzasz naturę, bo jednak jedna książka to trochę papieru musi na nią pójść, trochę drzewa musi na nią pójść, trochę pracy ludzkiej musi na nią pójść, więc naprawdę oszczędzasz naturę. Jeżeli nie przekonują Cię aspekty pieniężne, to masz tu jeszcze aspekty ekologiczne, więc mam nadzieję, że pomogłem Ci tym filmem i wprowadziłem Cię w ten świat darmowego czytania, dzięki któremu twój portfel Ci podziękuje. Jeżeli wyciągnąłeś coś z tego filmu, to daj mi łapkę w górę. I jeżeli Ty masz jakiś jeszcze nowy sposób, którego ja nie znam, to chętnie go przeczytam, więc napisz w komentarzu koniecznie, jaki Ty masz sposób na darmowe czytanie. I może ja znajdę coś nowego i bardzo mi się to przyda, więc dzięki za ten odcinek. Cześć!